Obetniesz jedną nogę i co? Stół i krzesło się wywróci. Czyli kurwa to jest zło.
No chyba skończył nadawać. Dyndalski, dyndas sobie tutaj, jak chcesz, jak masz coś do powiedzenia do mojej osoby, to zapraszam Amika. Ale ja chciałem coś przygrać z lekka. Posłuchajcie. To tylko potrwa 2 minuty 12, także easy.
Uwaga. Uwaga. Jestem
Nie skaczcie! I nie nagrywać.
Halo, halo, słychać mnie, kurwa? Słychać mnie? Chcecie więcej, kurwa, prawdy w tych waszych zajebanych, kurwa, mózgach popierdolonych? Chcecie więcej prawdy? Ja wam powiem, kurwa, taką prawdę, że wy, kurwa, na drugi dzień, kurwa, se nóż, kurwa, w dupę wbijecie, kurwa. Dlatego, że, kurwa, zrozumiecie, jakie wasze życie jest, kurwa, pecetyk, jakie, kurwa, wasze życie jest popierdolone od urodzenia, kurwa. Od urodzenia wy myślicie, że, kurwa, że co? Że wy rządzicie czymś? Że wy myślicie, kurwa, że co? Że taki, kurde, ten Bush, czy jakiś tam inny, kurwa, kanclerz, kurwa, niemiecki rządzi światem? A pytanie jest proste. Czy on miał wybór się urodzić w tym i w tym, w tej i w tej nacji, u tych i u tych rodziców? Kurwa, nie miał wyboru, chuje! Tak jak wy nie macie wyboru, gdzie się urodziliście. Okej? Widzicie, kurwa? Widzicie, kurwa, że nagle wszystko się w waszych oczach inaczej wygląda. Wy mieliście wybór, gdzie się mieliście urodzić? W którym państwie, w której rodzinie, w którym, kurwa, na której planecie? Nie mieliście tego wyboru! Idioci popierdoleni, kurwa! A myślicie, że, kurwa, jesteście panami świata. Jesteście, kurwa, nikim! Jesteście nikim! Bo nie mieliście nawet wyboru, kurwa, gdzie mieliście się urodzić!
Okej? Ale macie wybór, kurwa. Ale macie jeden, jedyny wybór. I to nie jest wybór, gdzie będziecie pracować. I to nie jest wybór, kurwa, kiedy umrzecie. I to, kurwa, nie jest żaden wybór. Macie tylko jeden, jedyny wybór. Wiecie jaki? Wiecie, kurwa, jaki macie wybór? Tylko jeden macie wybór. Wiecie jaki, kurwa? Jaki, kurwa, macie wybór? Powiedzcie mi. Niech wam udowodni, jacy, kurwa, jesteście jebnięci. Kurwa, powiedzcie mi, jaki macie wybór? Jaki, kurwa, macie wybór? Co, boicie się? Boicie się, kurwa! To ja wam powiem. Nie, nie Jezus. Wiecie, jaki wy macie wybór? Kogo kochać i kogo nienawidzieć. I to jest jedyny wasz zasrany, kurwa, wybór w tym zasranym waszym życiu, kurwa. Rozumiemy się, kurwa? Czy się, kurwa, nie rozumiemy? Widzicie, kurwa, ja o tym dawno już mówiłem. Dawno już mówiłem. A macie tylko, kurwa, jeden wybór. Kochać kogoś albo nienawidzieć. Okej? Rozumiemy się, kurwa. Tak, nie rozumiemy się. No, nie rozumiemy się, bo jesteście idiotami. Wy do tego jeszcze nie doszliście. I nigdy, kurwa, nie dojdziecie, bo dla was ważny jest, jaki samochód macie. Bo dla was ważny jest, jaki dom macie. Bo dla was ważne jest, czy wy, kurwa, śpicie w sianie, czy wy śpicie, kurwa, na dworze, na śniegu. Bo wy, kurwa, nic nie wiecie. A wybór jest prosty. Wybór jest prosty, kurwa, jak drut. Ale wy jesteście durnie i tego wyboru nie widzicie. Wy wybieracie, kurwa, samochód niż miłość. Wy wybieracie, kurwa, dom niż nienawiść. Wy wybieracie, kurwa, chuj wie co? Kurwa, swoje własne sumienie, kurwa.
Bo wiecie, co na ważne? Co kurwa na końcu jest ważne? Leżycie kurwa w łóżku i umieracie kurwa i co jest w tym momencie ważne? Co jest ważne kurwa? Co jest ważne? Twój samochód? Twoje życie? Twoja miłość nawet? Twoja nienawiść? Powiem ci kurwa chuju jeden z drugim, co jest ważne. Twoje zasrane, zapierdolone sumienie, chuju! Zapisz to sobie na kartce pierdolnij nad łóżkiem. Okej? Na końcu jak najważniejsze jest tylko twoje zapierdolone sumienie, kurwa. I ja jestem po to tutaj, bo się zastanawiacie, po co ja o tym mówię? Po co ja w ogóle o tym rozmawiam? Ja mogę rozmawiać o pierdołach, które mogą was, że będziecie happy, nie? I tak dalej, że będziecie, kurwa, nie wiadomo co. Po co ja o tym, kurwa, rozmawiam? Ja mogę, kurwa, rozmawiać o rzeczach, żeby make you happy, kurwa, i zdobyć, kurwa, 50 dziewczyn. Nawet, kurwa, na tym zapierdolonym, kurwa, tym voice room, kurwa. Popierdolonym. Ale nie! Ja wybieram zupełnie co innego. Ja wybieram, kurwa, to, żeby wam, rodakom, kurwa, pokazać, o co w tym wszystkim chodzi, kurwa. I to nie chodzi, żeby być pięknym, to nie chodzi, żeby mieć, kurwa, nie wiem co, samochód, dom, chuj wie co. Chodzi o to, obojętnie czy kurwa jesteś wierzący, niewierzący, popierdolony, niepopierdolony. Na końcu chodzi tylko o jedną rzecz. O jedną, jedyną rzecz. O twoje kurwa zajebane sumienie. Okej? Czy twoje i będziesz umierać w zgryzie, w zgrygocie, kurwa, jakimś kurwa, nie wiadomo w czym. Albo kurwa będziesz umierać z uśmiechem na twarzy, kurwa. I o to kurwa na końcu chodzi do zasranego życia. Twojego zasranego życia. Na końcu chodzi tylko o to, czy ty będziesz umierać z krzywym ryjem, czy z wesołym. Jak będziesz umierać z wesołym, to znaczy kurwa, że twoje sumienie jest kurwa czyste!
A jeżeli nie jest czyste, będziesz umierać z krzywym ryjem. Okej? Rozumiemy się, kurwa? I ja, kurwa, mogę wam dać, kurwa, miliony dowodów na to. Bo ja to widziałem, przy mnie ludzie umierali wiele, wiele razy. Ja widziałem różną, różną śmierć w moich oczach. Okej? No. Czyli, kurwa, oddaję mikrofon.
No nareszcie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ktoś tutaj jest naprawdę mocno pijany. Czytajcie ten pan, który przed chwilą był na